Znamy miarę jednego z kątów trójkąta i wiemy, że z pozostałych dwóch jeden jest sześciokrotnie większy od drugiego. Mamy wskazać miary tych dwóch ostatnich kątów. Przedstawię dwa prościutkie rozwiązania, przy czym to pierwsze jest tak proste, że wykonamy je w pamięci. Mamy tutaj dwa kryteria. Pierwsze kryterium jest takie, że suma miar obu kątów, tych poszukiwanych, to będzie sto osiemdziesiąt stopni minus pięćdziesiąt cztery stopnie. To nam daje sto dwadzieścia sześć stopni. Takie kryterium spełnia, spełnia ta para. Na pewno nie spełnia ta para. Tutaj jest dobrze. No i tutaj również jest za mało, czyli od razu odpadają mi dwa punkty. Jest jeszcze jedno kryterium, no właśnie to, że miara większego kąta jest sześć razy większa od miary tego mniejszego. Tutaj mamy pięciokrotność miary, więc to nie może być A. No i w ten sposób szybciutko dostaniemy rozwiązanie. Druga metoda nadaje się do zadań otwartych albo wtedy, gdy treść zadania jest na tyle zawiła, że nie potrafimy go rozwiązać w pamięci. Oznaczam przez alfa i beta kąty, których miary mam wyznaczyć. Niech beta będzie tym większym kątem, czyli beta to jest sześć razy alfa. Drugie równanie to suma miar kątów w trójkącie, która jak wiadomo wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Z tego drugiego równania dostaniemy alfa plus beta równa się sto dwadzieścia sześć stopni. Mam teraz dwa równania, które spinam klamrą, czyli muszę rozwiązać układ dwóch równań. Od razu mogę podstawić w drugim równaniu w miejsce kąta beta sześć alfa. To mi daje siedem alfa równe sto dwadzieścia sześć stopni i po podzieleniu przez siedem dostaniemy alfa równa się osiemnaście stopni. Mnożymy tą liczbę przez sześć i dostaniemy kąt beta.